Kampania Trzaskowskiego musi iść tak doskonale, że trzeba było włączyć tryb turbo. No właśnie, bo jej skuteczność, jakość oddziaływania, siła perswazji, no a także sam kandydat przypominają skuteczność, z jaką Platforma Obywatelska i jej dwór rozwija polską gospodarkę. Bo tak naprawdę to całe towarzystwo znęca się nad naszą gospodarką, nad naszą ekonomią, nad finansami publicznymi, ale nie tylko nad finansami publicznymi, bo także nad naszymi prywatnymi oszczędnościami. Czyli kampania po prostu nie idzie. A skoro stosują swoje pionierskie receptury na sukces w każdej sferze, której dotykają, to wyobraźcie sobie, dlaczego nie wygasić wszystkich polskich mediów? Właśnie tych, które nie poddały się władzy, tych, które nie umawiają się na jakichś tajnych konwentyklach na temat informacji, które mają przenikać do przestrzeni publicznej, a informacji, które mają być wytłumiane. Bo wiecie, skoro się udało z telewizją publiczną teraz w likwidacji, no to ten model można twórczo przetransformować absolutnie na całą rzeczywistość. A najlepszą metodą na poprawę stanu gospodarczego całego kraju jest po prostu wyłączenie nieprzychylnych mediów. Niech nie grzebią, niech nie szukają, niech nie doskrobują się rzeczy, które mogłyby psuć dobry humor rządzącym. A więc, drodzy Państwo, wolność słowa jest tylko dla tych, którzy mają odpowiedni certyfikat, najlepiej potwierdzony w Brukseli, no i wekslowany rosnącym polskim zadłużeniem, e, przepraszam, rozwojem gospodarczym całego naszego kraju i fantastycznym zarządem sprawczym. Co, przesadzam? No, a drodzy Państwo, co się dzisiaj wydarzyło w kwestii koncesji dla Telewizji Republika, dla telewizji w Polsce kropka p l, no bo to jedno drugie pociąga. Ludzie o zgrozo zaczęli lubić te media. No właśnie, zaczęli je wybierać, one zaczęły rosnąć. A wiecie co, lubić to jedno, ale ludzie zaczęli im ufać. No, zaczęły pokazywać informacje, które były zakazane na terenie Polski. Na przykład to, co się dzieje na granicach, jak przenikają do naszego kraju nachodźcy, których miało nie być. No właśnie. A na taki komfort pracy ten rząd się nie umawiał. No więc trzeba było to zmienić. No i się to zmienia. Twórczo. Czuj dok MiloszLodowski, a dzisiaj sobie porozmawiamy, no właśnie, o tym, co się dzieje w przestrzeni wolnego słowa. Ale zanim o tym, to dziękuję wam tradycyjnie za to, że jesteście, <laughs> że się pojawia was coraz więcej, że jesteście tak aktywni, dyskutujecie, rozmawiacie, zapraszacie znajomych, no bo to, że to rośnie, to chyba nieprzypadkowo, także wasza zasługa. No także dzwoneczkujcie, lajkujcie, dalej komentujcie, a wszyscy wylądujemy w jednej kibitce, więc będzie przynajmniej wesoło. W sumie y, serce rośnie patrząc na te zgniłe czasy, że jest takie miejsce, jest coraz więcej takich miejsc, w których zbierają się ludzie przyzwoici, rozumni, mający zdrowe poglądy i powiedziałbym też zdrowy stosunek do życia, zdroworozsądkowi po prostu. A takie enklawy pączkują i rosną, jak grzyby na deszczu. No a jeśli chcecie się dorzucić do kawy z lodami albo lodów z kawą, to wam przecież tego nie mogę zabronić. buycoffee kropka to slash MiloszLodowski. Stan zdrowia, taki raport z placu boju, powoli się stabilizuje. Nocna produkcja rozmaitych rzeczy dywersyjnych wzrasta. Głos, jak widzicie, też wraca do normalnego położenia i, i stanu. Także milczenie mi chyba nie zagrozi, a przynajmniej nie tą razą. A teraz jedziemy z ciągiem dalszym. To, co robią teraz z mediami, to nie jest tylko twórcze stosowanie prawa. Biorąc pod uwagę poprzednie próby, to powiedziałbym nawet konsekwentne działanie i takie wyznaczone przez modus operandi całego tego no, stronnictwa. To taka pokazowa egzekucja, egzekucja wolności słowa. I wszystkiego, co się mieści w tym, no, dosyć precyzyjnym pojęciu jednak. Ale za to ubrano to w togi, w podniosłe myśli, sygnowane jest przez sądy, no i liczne grono ekspertów. No i odpalone w ciągu końcowego etapu kampanii prezydenckiej. No przypadeczek, prawda? Tak, przypadeczek. Takie rzeczy się nie dzieją nawet w takich najbardziej brutalnych i pełnych rozmaitych konstruktów i pomysłów w Bantustanach. To są praktyki żywcem przeniesione z Moskwy i państw satelickich, czyli na przykład z Białorusi. Tak, z tego kraju pana Łukaszenki. No więc można powiedzieć, że ktoś doprowadził do odmrożenia, a właściwie rozhibernowania przetrwalników, które przez ostatnich trzydzieści lat gdzieś przetrwały w jakichś panadziadkowych tych wszystkich naszych oficjeli piwnicach, a wcześniej zostały tutaj w formie jakichś inszych wirusów przyniesione na sowieckich tankach w czterdziestym piątym. No niestety, tak to wygląda. Stare wraca i to z przytupem. I wiecie co, nie byłoby to takie straszne, bo raczej to jest żenujące, gdyby nie to, że temat się pojawia w przeddzień praktycznie debaty prezydenckiej i to takiej, w której te telewizje, którym chce się odebrać koncesję, bo sprawa jest jeszcze nieprawomocna, więc dlatego mówię, że chce się, bo tak naprawdę wyrok nieprawomocny był, że odebrano. Więc w przeddzień debaty, w której te telewizje miały być jedną z ważniejszych stron stabilizujących tą przestrzeń informacji i wolnego słowa.
e, balansującej te przechyły na stronę nie tylko i wyłącznie prorządową, ale także kandydata prorządowego, budując pewnego rodzaju pluralizm sceny i debaty publicznej. No to myślicie, że to jest taki przypadeczek? Bo ja raczej nie sądzę. A może to po prostu pan Rafał jest niegotowy? Może jest nadmiernie zmęczony, co widać po jego ostatnich występach medialnych, no i musi kupić czas. Może te wszystkie eliksiry mu aplikowane wiecznej młodości, dekokty ożywiające jego martwy intelekt i filtry upiększające pod sociale mm, przestały działać. I już dawno wszystko to rozmyło się w brutalnej szarości rzeczywistości. Bo wiecie co, on jest naprawdę dużo gorszy niż pięć lat temu. Jest fatalny. To może ta dieta ogórkowa przestała działać albo zaczęła działać. I pojawia się jakaś nadkwasota. Coś ugryzło jego ego, no i było mocno nieświeże. Albo jakieś jady i wapory wystrzeliły. Albo gorzej, przebudziły się jakieś niemiłe dolegliwości z przeszłości. Albo mają się dopiero przebudzić. No właśnie. I kandydat się mocno martwi. A teraz trzeba zażądać, by wszyscy żartownisie, wszyscy drążący w tej przestrzeni publicznej, szukający prawdy, a czasem też stabilizujący debatę, przestali przekuwać balonik jego próżności. Przestali psuć jego dobre samopoczucie. Bo w końcu przecież kandydat całej galaktyki Drogi Mlecznej, on nie może być ośmieszany. Zwłaszcza że twórczo ośmiesza się sam. To nie potrzebuje konkurencji. No chyba że potrzebuje. No właśnie nie, lepiej nie. Bo konkurencja czasem bywa doskonalsza niż pierwowzór. Więc co może być następne? Zastanówmy się. Może jakaś rozszerzona konfiskata narodowości? Hmm? Zwłaszcza u tych obywateli twórczo nieprzychylnych i zapiekłych w tej materii. Bo skoro można odebrać koncesję na nadawanie, to czemu nie odebrać koncesji na bycie certyfikowanym Polakiem z wzorcem uśmiechu certyfikowanym przez jakiś zachodnio-niemiecki żurnal albo brukselski salon mody. Hm. Już przecież pan Donald próbował powiedzieć, że ma być Marsz Patriotów. No właśnie, jeśli patriotami mają być ci, którzy w najwulgarniejszy sposób wspierają osiem gwiazdek, przyczyniając się do promocji rosyjskich taktyk, co zresztą potwierdziły polskie służby, No to do patriotów chyba nie należą ci, którzy po prostu troszczą się o Polskę, martwią się o jej przyszłość i chcieliby, żeby ta istniała. No właśnie, ci to zwykła hołota. Z niej można zrezygnować. Nie są targetem, jak zwykle. Tak jak dla domów reklamowych, tak jak dla domów mediowych. Są poza nawiasem przyzwoitego społeczeństwa. Przyzwoitego, czyli tego, które się uśmiecha nawet mimo łez wywołanych stanem gospodarki. No ale wiecie Państwo, no błędy się zdarzają. Nawet gdy są błędami zaplanowanymi, zaprogramowanymi i patrząc na wyniki chociażby naszych narodowych czeboli, spółeczek, klejnotów, przewidywanymi właśnie, bo potem będzie można łatwo je odkupić na dołku. Bo w zasadzie to tylko u nas ekonomia nie działa zgodnie z grawitacją. <laughs> Gdy na rynku posłucha i wiecie, nowe technologie, czyli sztuczna inteligencja tak naprawdę wywraca bardzo wiele branż i bardzo wiele dziedzin, w których do tej pory, szczególnie tych kreatywnych, w których do tej pory można było budować niezłe kapitalizacje, to tylko w Polsce agencje fotograficzne, które mają generalnie problem ze sprzedażą swoich zdjęć, odmawiają sprzedaży nagle zdjęć, które posiadają w swoich stokach. No właśnie, bo mogłyby być niewygodne dla jednego z kandydatów, bo pokazują go w otoczeniu uśmiechniętych, radosnych ludzi, kolorowych, wyfiokowanych, na paradach, które są paradami równości. Czemu? Czemu się wstydzić takiego performance'u i udziału w nim? Przecież to jest powód do dumy. Do tej pory kandydat afirmował tego typu środowiska. Czemu nagle w toku kampanii nie wolno publikować tych zdjęć? No właśnie. Czemu? Uczcie się takiej determinacji, bo tu nie chodzi o kwestie wizerunkowe. Tu nie chodzi nawet o pieniądze, co jest szokujące. Tu chodzi o lojalność wobec systemu. Wyobraźcie sobie kolejną instytucję, taki GUS, Generalny Urząd Statystyczny, utrzymywany z naszych podatków, żebyśmy mieli świadomość sytuacyjną tego, co się w naszym kraju dzieje. Wiedzieli, co się tutaj naprawdę dzieje. Mieli świadomość tego, co się tutaj dzieje. Żeby na tej podstawie, żebyśmy mogli podejmować pewne decyzje, które są kluczowe dla nas, dla gospodarki, dla naszych firm. No i żeby poprawić relacje, albo żeby poprawić ocenę naszego fantastycznego rządu w toku kampanii prezydenckiej, zmienia się nagle koszyk zakupów.
Tak, jego skład. Zmienia się algorytm, według którego liczy się produkty, które tam trafiają i elementy, które składają się na to, w jaki sposób potem jest liczona inflacja. I wystarczy tylko usunąć z tego koszyka rzeczy związane z cenami nośników energii, usunąć część produktów żywnościowych, które zasadniczo bardzo mocno wpływały na odczuwanie inflacji i można potem bezczelnie, w świetle kamer, będąc ministrem finansów, opowiadać, że inflacja spada. I wszyscy w to będą wierzyć? Wszyscy się na to składamy. W podatkach. Na to, żebyśmy mieli właściwy obraz rzeczy. A tu się nam robi wodę z mózgu. Świadomie, z premedytacją, zmieniając algorytmy. Tylko po to, żeby dla celów wyborczych zmniejszyć ryzyka wizerunkowe. Oszukuje się cały naród. No i potem właśnie inflacja spada, bo to już nawet nie masło urasta do elementu strategicznego. Zaraz będzie marchewka, szczaw, mirabelki, wszystkie te elementy, które po prostu mogą wpływać na odczuwalny poziom inflacji, będą usuwane, a my będziemy żyć w przekonaniu, że oto jest plaża, a oczy i nasze portfele nas oszukują. Wszystko się po prostu dostosuje do narracji, bo tak wygodnie. A wiecie co, jakby tego było mało, to jeszcze komedia wyborcza w całej krasie dotarła też do sądów. Wiecie, na czym to polega? Wyobraźcie sobie, pan Mentzen powiedział, że pan Hołownia przyjmował w Sejmie grupę przybyszy z zagranicy, imigrantów. I wiecie co, media poinformowały nawet, że w tej grupie imigrantów byli ludzie, którzy nielegalnie przekroczyli polską granicę. I wiecie co? I w trybie wyborczym został przez pana Hołownię pozwany, przegrał i teraz ma przepraszać. Bo to rozumiem, że jak teraz przeprosi, to zostanie pozwany po raz drugi, że tym razem kłamie. No bo jeśli coś, co powiedział prawdziwie, e, zmusza się w tej sprawie do tego, żeby przepraszał, to jak powie teraz, przepraszając coś, co jest nieprawdziwe, no to skłamie po raz drugi. No drodzy Państwo, no to już zaczyna być kuriozalne. Nasze sądy stały się maszynką do mielenia mięsa, a nie do budowania poczucia sprawiedliwości wśród nas wszystkich i przekonania, że żyjemy w praworządnym kraju. No wiecie Państwo, to jest jednak pewnego rodzaju odpowiedzialność założyć sobie na piersi łańcuch z orłem i brać na barki przekonanie, że cały naród ma ze swoich podatków utrzymywać nasze dolce vita w tym stanie sędziowskim. No i to już jest chyba poważny stan, nad którym trzeba się zastanowić, także głosując po tej kampanii.
Bo te wnioski nie mogą sobie pójść i rozproszyć się w przestrzeni publicznej. Bo ten stan nie może być tolerowany dłużej. Bo to są po prostu setne jaja, za którymi nie nadąża satyra, kabaret, poczucie przyzwoitości, zwykła moralność, ludowe przekonanie o sprawiedliwości. Bo prawo już nawet nie mruga, już nawet nie udaje, że przestało być prawem, a zaczyna być elementem służącym tej władzy, która łamie przepisy, które nas wszystkich obowiązują na każdym kroku. A Temida już nawet nie jest ślepa, jest nawet głucha i niema. No i to już zaczyna być coś, gdzie tak naprawdę instytucje państwa przestają nie tyle działać, one po prostu nie istnieją. A skoro nie istnieją, a musimy się im podporządkowywać, to ten stan rzeczy to jest tyrania. No ale jest też konkluzja pozytywna z tej patologii wynikająca, że skoro muszą tak bardzo przeginać ci nasi rządzący, tak bardzo naginać wszystkie elementy, które wynikają ze zwykłej przyzwoitości i standardowych elementów dla umowy społecznej, która powoduje, że żyjemy jako jedno społeczeństwo. To znaczy, że ta kampania nie idzie im tak dobrze, jakby pokazywały te fantastyczne i pompowane wciąż w przestrzeni publicznej, a zwłaszcza w mediach przychylnych rządowi sondaże. W takim razie te sondaże sobie można wydrukować na papierze toaletowym i zużyć je w celach toaletowych właśnie w tej cudownej wygódce za sześćset pięćdziesiąt tysięcy w Warszawie. Do czego was zachęcam. Przy okazji tego, jak wpadniecie w sobotę na marsz poświęcony tysiącleciu Korony Polskiej. Bo tam się spotkają wszyscy. Wszyscy, którzy uważają się za Polaków. I tam nie ma zmiłuj się. Nie ma wymigiwania się. To nie W F, na którym mamusia napisze zwolnienie. Jak synusia zaboli nóżka albo będzie pociągał noskiem. Tam ma być każdy. I tam nie ma zwolnień. I tam się widzimy. O dwunastej w sobotę. Najbliższą. Pod pomnikiem Kopernika. Człowieka, który wstrzymał słońce, ruszył ziemię. No właśnie, i Polskę go wydało plemię. A tym razem mamy wstrzymać tę patologię i ruszyć Polskę. Po to, żeby przetrwać kolejne tysiąc lat. A teraz wyślijcie to swoim znajomym, przyjaciołom, dyskutujcie, rozmawiajcie, subujcie, dzwoneczkujcie. No i jeszcze możecie buycoffee kropka to slash MiloszLodowski. Jeszcze wam tego nie zabronili. Chociaż mogą. Jak wszystkie. Trzymajcie się, hej, cześć, będzie dobrze. Pa.